Zakrystii ofiarujemy księdzu Dominikowi razem z błogosławieństwem na dzisiejszy wieczór.
W sumie jak my księża nie mamy się do kogo przytulać, to chociaż na wieczór koło poduchy. <laughs> To jest tak jak wiecie, jak wiemy wszyscy, że Pan Jezus nas bardzo kocha i w ogóle jest sensem i celem naszego życia poznanie Jego miłości. To jest tak jak dziewczyny przychodzą często i mówią, proszę księdza, nikt mnie nie kocha. Jestem taka samotna. Ja mówię, Jezus cię kocha. A tam Jezus. Skarby. Rozpoczynamy nasz dzisiejszy drugi wieczór. Mariam. My Polacy Maryją. Mariam znaczy dosłownie kropelka goryczy i szczęścia. Ale niebo nazywa ją Kecharitomene, czyli pełna łaski. Przypominam jeszcze raz, samo niebo określa już formę gramatyczną jej imienia. Rzeczownik, który jest imiesłowem czasu przeszłego dokonanego, czyli ona w momencie poczęcia. Czytamy go na różnych mszach świętych ślubnych, ale chciałbym wam pokazać pewną rzecz, która jest niesłychanie ważna w kontekście tego, o czym mówiliśmy wczoraj, że ona jest obleczona w wszechmoc Boga, jest obleczona w słońce. I Ojciec Niebieski jest w niej zakochany na maksa. Syn nie można już bardziej. Duch Święty uczynił ją swoją małżonką. Oni są w niej zakochani na maksa. Nic nie są w stanie jej odmówić. Marta Robin, mistyczka francuska, stygmatyczka, czterdzieści lat nie spała, nie jadła, karmiła się tylko Eucharystią. Ona mówi, że Maryja nie potrzebuje prosić, ona po prostu bierze, każdą łaskę bierze. Ona nie potrzebuje prosić. Chcę wam pokazać, jaką ona ma, obrazowo mówiąc, władzę nad sercem Trójcy. Prowadzę was do tego, żebyście uświadamiali sobie coraz bardziej, jak niesamowite jest objawienie jej w Kościele katolickim. Protestanci nam zarzucą, że to jest demon, ponieważ oni nie uznają czyśćca, więc mówią, wszyscy ludzie, którzy umierają, Poruszał się w dwóch równoległych światach równocześnie. Widzialnym i niewidzialnym. To jest nasz ideał. Jego pokarmem było pełnić wolę Ojca. On był cały czas wsłuchany w Ojca. Cały czas patrzył na Ojca Niebieskiego i odczytywał dokładnie, co On robi i manifestował to na ziemi. Widział Ojca, który uzdrawiał na przykład paralityka. Jezus manifestował to uzdrowienie na ziemi. Mówił w imieniu, no nie mówił w imieniu Jezusa. Mówił, bądź zdrowy. Paralityk wstawał, był zdrowy. Jezus szedł cały czas zapatrzony w tatę. Widzi na przykład, że tata uzdrawia, czy wskrzesza na przykład z martwych młodzieńca z Nain. I Jezus, patrząc na tatę, widząc, co tata robi, mówi dokładnie, żeby młodzieniec znał wina. I Maryja, co mówi do Jezusa? Synu, nie ma wina. Syn patrzy na Maryję, swoją mamę i mówi, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. To jest w ogóle ciekawe, bo to jest idiom e, hebrajski nieprzetłumaczalny. Od dwóch tysięcy lat egzegeci próbują jakoś przetłumaczyć to, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto, i nie mogą przetłumaczyć, bo to jest idiom żartobliwy. To jest tak jak wiesz, e, przestań, to jest nasza sprawa, wyluzujmy, nie? To nie jest, niektórzy mówią, ale odrzucił swoją matkę, nie? Ale ją zdystansował. Nie. To jest idiom wyrażający w pewien sposób żart. Humorystyczny. Co nam do tego? Bawmy się razem. Niech oni się martwią o to. Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Jaka godzina? Którą z Tatą Niebieskim zaplanowaliśmy w niebie. To nie ma się teraz wydarzyć. My zaplanowaliśmy. Patrzy na sługi i mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I wyobraźcie sobie teraz tą sytuację. Mówię obrazowo. Jezus patrzy na tatę, tata patrzy na Jezusa i mówi, synu, zmiana planów. Zaczynamy teraz. Ona prosi. A jak ona prosi, po prostu się nie odmawia, rozumiesz? Jak ona prosi, się nie odmawia. Ona ma władzę nieprawdopodobną nad jego sercem. Dlatego też to, o czym jego światem jest ona. W obrazowy sposób wygląda to tak. Chwyćcie się ładnie za ręce dwoma rękami i wpatrujcie się w siebie z największym uwielbieniem. <laughs> To jest cały świat, słuchajcie, zakochani, nie? Byliście kiedyś zakochani? Kto z was był? Ręka do góry. No, kto jest jeszcze? Dobra.
Wiesz, to jest, nie? Że nie możesz jeść, nie możesz spać. Rozumiesz? Kiedy cały czas myślisz o tym, kogo kochasz, kiedy ciągle nie możesz się nagadać. Jak już się nagadacie, to ciągle wiesz, byś chciała dzwonić znowu, co tam słychać, czy wszystko dobrze. Martwisz się, żyjesz życiem tego, kogo kochasz. Jest niesamowite. Słuchajcie, i oni zakochani, wpatrzeni w siebie, trzymając się za ręce, są dla siebie całym światem. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Jak myślicie? Kto mówi, że jest dobrze? Kto mówi, że jest źle? Dobra. Ci, co mówią, że jest źle, mówią, że jest dobrze. No jest dobrze właśnie. <laughs> Dobrze, że jest źle. Uwaga, to nie jest dobre rozwiązanie. Tą piękną dziewczynę stworzył ją dla siebie. Jej serce ma być całe dla niego, a on cały dla niej. To on ma być pierwszy w jej życiu. Rozumiecie? On stworzył ją dla siebie. I zanim go poznała, to Bóg marzył tylko o jednym. Potrzebuję Boga. Chodź, będziesz Bogiem. Bóg marzył tylko o jednym. Stwarzając ją od momentu poczęcia. Chwyćcie się za ręce. O. Że On jest cały dla niej, żadna miłość. Mówią fachowcy od procesów biochemicznych w tej głowie, uuu, tutaj, uuu, że to może trwać nawet do trzech, czterech lat takie zakochanie. Rozumiesz? Kiedy kompletnie nie jesteś sobą nawet, nie? Robisz rzeczy nieprawdopodobne. Ale uważaj. Trójkąt, który wygląda tak. Bóg, trójkąt, który wygląda tak. Bóg, prawidłowy, chrześcijański, do którego Bóg nas stworzył, jest jedyny legalny trójkąt, który wygląda tak. Bóg, ona i on. To jest jedyny legalny trójkąt. I ten trójkąt musi być od początku budowany w jakiejkolwiek parze. Nie są dla siebie wszystkim. On nie jest jej sensem. Ona nie jest... Rusza z nowym atakiem. Na przykład jakim? Pojawia się dziecko. Chodź, kochana moja. Wiesz, piękną aktorką tutaj. Jak masz na imię? Zuzia, chodź. Zuzia. Wyobraź sobie, że to jest twoja mama i to jest twój tata, nie? I cię rodzą. I teraz sobie kucnij ładnie tutaj. Tak. Kucnij, kucnij, nie klękaj. <laughs> Bo przed Bogiem już chcę klękać, zobaczcie. To jest niesamowite. Po prostu kucnij. Tak. I teraz pojawia się dziecko. Dziecko oczywiście w zamyśle Bożym też nie jest najważniejsze w życiu.
Najważniejszy w życiu mąż próbuje jakoś tam się dorwać do niej. Ale on mówi, bierz te łapy, moje, moja, moja, moja Zuzia, moja. Rozumiesz? Mąż zaczyna dziwnie na to patrzeć. Próbuje wrócić do tego, co było sprzed dziecka, kiedy był kochany przez swoją żonę, kiedy mieli czas dla siebie, chodzili na randki, potrafili ze sobą godzinami rozmawiać, a tego już nie ma, bo jest dziecko. Bóg tak nie zaplanował. I tam z tyłu. Pani chyba była księdzem wcześniej, co czy nie?